Czy można jeść śnieg? Oczywiście. Nie warto słuchać internetowych ekspertów, którzy powiedzą wam, że śnieg jest na przykład trujący, bo przyjdzie gdzieś chmura gdzieś z jakiegoś miasta otoczonego smogiem i ona wchłonie te zanieczyszczenia. Nawet jeżeli tak się stanie, to ilość tych zanieczyszczeń, jeżeli zjecie litr takiego śniegu, będzie mniejsza, dostarczona do organizmu, niż gdybyście wypalili jednego papierosa. No dobra, ale on jednak wychłodzi, jak go będziesz jadł. No nie do końca prawda, bo w trakcie marszu, wysiłku fizycznego generujemy już ciepło i możemy albo je oddać do atmosfery, albo wykorzystać do rozgrzania śniegu, który znajdzie się w naszym żołądku. Więc nie powodujemy deficytu kalorycznego, bo my i tak już to ciepło generujemy na skutek ruchu, aktywności fizycznej. Podczas postoju rzeczywiście topimy ten śnieg i pijemy go w formie wody.